Cześć, ja jestem Willy i witam was w pierwszym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z GTA San Andreas. To jest seria, która już kiedyś była na moim kanale, natomiast to było tak dawno temu, że
Na szczęście mama topiła mnie w wannie, jak byłem mały, więc nauczyłem się pływać.
mam wrażenie, że aktualnie jestem w stanie zrobić coś minimalnie bardziej dopracowanego. Tak czy inaczej nie ma co przedłużać, tak więc CJ, pakuj się do samochodu i jedziemy po pierwszą ciekawostkę.
Oh shit. Here we go again.
Dzisiejszy odcinek Tajemnic i Ciekawostek zaczynamy na pustyni. Znajduje się tutaj jedna z największych tajemnic w GTA San Andreas, która aż do dzisiaj nie została rozwiązana. Przed nami jest baza wojskowa, tam się udamy w jednym z kolejnych odcinków, natomiast dzisiaj zjedziemy sobie w lewo i zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Widzimy, że ktoś tutaj zostawił samochód. To ktoś bardzo zdolny, no bo patrzcie, jak on jest zaparkowany chyba na jednym kole. Nie wiem, czy to u mnie jest tak zbagowane, czy zawsze tak jest. No dobra, ale chuj z tym samochodem. Tutaj są dopiero ciekawe rzeczy. Mamy worki z ciałami. No i pytanie jest, kto za to wszystko odpowiada. Nie ma zbyt wiele poszlak na ten temat. Tak naprawdę jedyne, co mamy, to ten Bobcat. Ja osobiście uważam, że on należy do jednej z tych osób, które zostały tutaj wrzucone. A to dlatego, że gdyby ten Bobcat należał do zabójcy, no to czemu on by go tutaj zostawił? To nie ma sensu, nie? Natomiast mi się wydaje, że on należy do jednej z tych osób i on zostawił ten samochód po to, żeby zatrzeć ślady, nie? Żeby ktoś nie zobaczył tego samochodu, że należącego do osoby, która zaginęła. Tak mi się wydaje. No a jeśli chodzi o to, kto odpowiada za te zabójstwa, to jest całkiem dużo hipotez. Pierwsza hipoteza jest taka, że te ciała pochodzą z bazy wojskowej. W bazie wojskowej możemy znaleźć stoły, które wyglądają, jakby mogły służyć do sekcji zwłok. Tak więc no możliwe, że oni przeprowadzili sekcję zwłok, a potem wywalili te ciała tutaj. Inna hipoteza jest związana z filmem GTA San Andreas The Introduction. To jest film, który pokazuje, co się wydarzyło w GTA San Andreas tuż przed tym, jak CJ tutaj przyleciał. No i w jednej scenie możemy zobaczyć dwóch kolesi z gangu Sindacco, którzy coś zakupują na pustyni. No i oczywiście jak gracze to zobaczyli, no to pomyśleli, że to pewnie były te ciała. Natomiast to nie jest prawda. No po pierwsze, kto by kopał taki wielki dół, żeby tutaj wrzucić kilka worków z ciałami? To nie ma żadnego sensu. No a po drugie, to jest inne miejsce. To jest to miejsce, które można było zobaczyć na filmiku. Ono faktycznie znajduje się w grze, ale jest trochę w innym miejscu. Jesteśmy tutaj, a worki z ciałami są tutaj. Czyli to nie jest to samo miejsce. Nie wiem, czy gdzieś tutaj możemy zobaczyć to, co zakopali członkowie tego gangu. Łaziłem po okolicy, niczego nie znalazłem, więc wydaje mi się, że tego w grze nie ma. Inna osoba, która jest łączona z tymi ciałami, to jest Mary-Beth Maybell z Radia Heroes. Ona często w audycjach chwali się tym, w jaki sposób załatwiła swoich poprzednich mężów.
All my exes are 6 feet under the ground.
That's the difference. I ain't never been divorced, just frequently widowed. I also love a rainy night. Great for disposing of things and nobody seeing anything. It's gonna be another beautiful sunny day. It was on a day like this my man Deke had that unfortunate accident trying to make toast in the bathtub.
Osobiście wydaje mi się to być trochę naciągane. No nie wydaje mi się, żeby ona gadała to wszystko na poważnie. Chociaż trzeba powiedzieć, że ona jest nieźle pierdolnięta. To jest fakt.
You know I can play a harmonica and sing at the same time. Watch. I just put the harmonica down my pants. Woo! Ain't that a great talent?
Jest jeszcze kilka innych pomysłów co do tego, kto odpowiada za te ciała, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest jedna z tych zagadek, które nigdy nie zostaną rozwiązane. Kolejną ciekawostką będzie pewna bardzo fajna mechanika, która jest znana przez, no wydaje mi się, że naprawdę niewielu graczy. O, tutaj się schowali. No, potrzebuję ziomka z gangu, żeby mi pomógł w tej ciekawostce, tak więc
I need a bitch like that in my
Wrong with me?
chodź no tutaj. I teraz tak, znajdźmy jakieś fajne miejsce.
Look at the problems kick.
My wisdom is there for those that listen.
I'm a rusty brown donut eating gangster.
O, tutaj będzie idealne miejsce. Gdzieś tak, o tutaj. Chodź tu szybko, szybko, szybko. I teraz wybieramy aparat. Dajemy mu aparat.
Hey, can you take a picture of me?
No i on nam zrobi fotkę.
Yeah, it's on now, punk.
O, patrzcie, jakie idealne miejsce znalazłem na fotkę.
I love
Zajebista fotka, dzięki wielkie, ale jeszcze czekaj, jeszcze jedną mi strzel.
Man, you spending too much time at the
Hey, will you mind snapping a
O.
gym.
flick for me?
To będzie najlepsza fotka w twoim życiu. Dzięki wielkie za pomoc, ale jeszcze jedna fotografia by się przydała. Jak wszyscy mogliście dobrze zobaczyć, ziomki z mojego gangu to są prawdziwi profesjonaliści, jeśli chodzi o robienie zdjęć. Natomiast pokażę wam kogoś, kogo możemy spotkać tutaj na obrzeżach Los Santos, kto jest totalnym przeciwieństwem. Ktoś, kto próbuje być fotografem, ale... O, tym razem jest to kobieta. Na ogół tutaj się pojawia facet z aparatem. No dzisiaj to jest kobieta, zobaczymy, może ona będzie miała jakieś lepsze zmysły artystyczne. Lepiej wyjdzie to zdjęcie. Widok jest taki sobie, ale wydaje mi się, że zdolny fotograf byłby w stanie coś tutaj fajnego uchwycić. No rób to zdjęcie, ile ten odcinek będzie trwał? 15 minut. Zrobiła zdjęcie i wiecie, ja rozumiem, że może fotka nie wyjść, ale żeby ona była tak gówniana, że jedyne co nam zostaje to żeby się utopić, to trzeba być naprawdę niezłym beztalenciem.
Ktoś mi kiedyś powiedział takie bardzo mądre słowa, że GTA bez kodów to nie jest GTA. Nie jestem teraz pewien, kto to powiedział. Możliwe, że ja gadałem do siebie, nie jestem pewien. Ja dobra, nieważne. Tak czy inaczej, to jest prawda. GTA bez kodów to nie jest GTA. Ja uważam, że kody to jest jeden z głównych powodów, czemu GTA są takie długowieczne. No bo patrzcie, powiedzmy, że chcę sobie polatać. Wpisuję Rocketman, mam jetpacka. Jeśli to mi nie wystarcza, wpisuję Jump Jet, mam hydrę. Jeśli na przykład ta depresyjna pogoda powoduje, że mam ochotę skoczyć z mostu, to też jest na to rozwiązanie. Wpisuję Scottish Summer, no i od razu robi się wesoło. Tak więc GTA ma rozwiązanie na każdy problem, jaki napotkam. Prawie każdy. No bo zobaczcie coś takiego. Jest kod w tej grze, który nazywa się Crazy Town. Ty zwiesiło mi grę. Faktycznie crazy, ja pierdolę. Jak już mówiłem, istnieje taki kod, który nazywa się Crazy Town. No i patrzcie, ktoś doszedł do wniosku, że to jest to, czego my wszyscy potrzebujemy w GTA, natomiast nie potrzebujemy kodu na nieśmiertelność, bo go nie ma. Jedyne co mamy to jest Bugowix, który powoduje, że jesteśmy odporni na pociski, ale wiecie, co nam z odporności na pociski, jak na przykład na wybuchy nie jesteśmy odporni i to nas może ciągle zabić. Tak więc przydałby się taki kod, który daje nam kompletną nieśmiertelność. No i niespodzianka, bo taki kod istnieje. Istnieje też kilka innych kodów, o których prawdopodobnie nigdy nie słyszeliście. Wydaje mi się zresztą, że nawet jakbyście słyszeli, to i tak byście nie korzystali. Ta dziwna sytuacja wzięła się stąd, że w 2013 roku została wydana odświeżona wersja GTA San Andreas na telefony i konsole. Trzymajcie się od tej wersji z daleka. To nie jest wersja odświeżona, to jest wersja spierdolona. Tam więcej popsuli niż naprawili. No ale faktem jest, że właśnie w tej wersji zostały dodane nowe kody. Z tego co ja rozumiem, te kody nie powinny być dostępne dla graczy, dlatego że nie ma możliwości, żebyście wyklikali te kody gdzieś na ekranie telefonu albo na padzie. Jedyna możliwość to są jakieś dziwne myki typu podłączanie klawiatury do telefonu. Powiedziałem, że ta wersja jest na telefonach i konsolach, ale to nie jest jeszcze wszystko. Ona jest także na komputerach. Dokładnie mówiąc, jest jedno takie miejsce.
O kurwa!
No i jeśli myślicie o tym, co ja myślę, że myślicie, to dobrze myślicie. Wziąłem i kupiłem w sklepie Microsoftu tą najbardziej spierdoloną wersję San Andreas tylko po to, żeby pokazać wam jedną ciekawostkę. Ludzie, jak można być tak leniwym, to nawet ja nie wiem. Oni wzięli i zostawili menu z telefonów w wersji komputerowej. Nawet tego nie chciało im się zmienić. No dobrze, zobaczmy sobie na te kody. Zacznijmy od kodu na nieśmiertelność. GON PXWR.
Where all the Johnson at?
No i teraz powinien być odporny na wszystko. Zobaczmy, rzucimy sobie tutaj granat.
Hit me, bitch!
Skok ze spadochronu bez spadochronu.
Damn! Hit me, bitch!
Dla pewności jeszcze wpierdolmy się w stację benzynową.
Hit me, bitch.
Dodano także nowy kod na bronię. Zobaczmy, co tu dostaliśmy. Jest noktowizor, jest ten, jak to się nazywa, kołek do dupy. Jest minigun. I tyle. No, ciekawe kombo. Można powiedzieć, że taki zestaw kompletnego zabójcy. Jak jest ciemno, to mamy noktowizor. Jak ktoś jest opancerzony, to mamy miniguna. A jak przeciwnik się odwróci, to będzie jechany w dupę. Kolejny kod pozwala przesunąć czas o kilka godzin do przodu.
We gotta get those fools.
No i wreszcie ostatni kod, który jednocześnie jest chyba najpotężniejszym kodem w historii gier wideo. A co on potrafi, to zobaczcie sami.
Follow that train.
W dzisiejszym odcinku to by już było wszystko, tak więc do zobaczenia w kolejnym, cześć!